Zabrakło kilku sekund, to jest chyba
Ona stoi prawie dobrze siłownicy.
A, ale to znaczy, że tutaj ciśnie, a nie do góry. Tak. To dobrze stoi.
Ale przy szarpnięciu podnosi, nie jest tak, że duży ciężar tutaj.
Mhm.
Czyli jest dobrze zrobione.
To jest dobrze, dobrze jest, no. Tutaj Leszek musi sobie takie zajebiste ucho zrobić.
No właśnie myślałem o tym i szkoda mi psuć, wiesz, żywnicy.
Ale ono musiało być takie, wiesz, lżejsze.
No nie no, ale tak jest wygodnie, bo tak tam
Ja mogę spróbować pana zlecić.
Tak, tam już jest pokaleczone, ja wiem. No ale to pierwsze koty za płoty. Pierwszy raz ta łódź wyjechała w Polsce z wody.
Ja myślę, że tak
Ewentualnie tutaj takie łoże zrobić.
Tak.
Przesuwane i regulowane. No to jak...
Żeby... No tak, ale musiało wyciągnąć równo, nie? Nie przyciskać tego do...
taki byś musiał mieć, wiesz, taki...
Proszę bardzo, proszę, proszę.
To chyba zrobiłeś za daleko, wiesz?
Co te? No wiesz, ja to wszystko robię na oko.
Mogło być...
Dokładnie wszystko jest na oko.
Można było przy tym wsporniku tu.
Więc teraz tak, po pierwsze trzeba ją przywiązać.
Ona ci nic nie zaskoczy.
Te wałki gumowe też w ogóle nie tego.
Znaczy one pracują w momencie, kiedy będzie wjeżdżała.
Nie, one tylko przy wjeżdżaniu.
A tamte wałki jak one są?
Linkę. Tam trzeba teraz te wszystkie kłonice poukładać.
Wiesz co?
Co?
Tak się zastanawiam. To tą kłonicę
Żeby ona nie zarwała koło.
to by dobrze było, jest za mało miejsca na oponę. Dobrze byłoby, wiesz, jakiś kawał takiej gumy miękkiej.
No to właśnie mówię, z tych pasów transmisyjnych on musi sobie dociąć takie paski.
Andrzej, masz nie? Albo nie, ja ją.
Oj, ciulawo.
Czemu?
Trzeba próbować ją dygnąć na prawą rurę.
No tak, trzeba podygać. Tu podłożyć oponę, przycisnąć, tu podłożyć oponę, przycisnąć i podnieść te.
Ale nie, bo tutaj się kłonicą rozwalić tę oponę.
Czekaj, nie ciągnij.
No spokojnie, ona jest luźna. Luźna jest. To pod siłę.
No nie bardzo. O.
Śruba oswobodzona.
Co? A do czego ty to chcesz założyć? To trzeba byłoby mieć tutaj... Nie, nie. Aha, tu kulczyk potrzebny jest.
No to kluczyk wziął sobie.
Chodź, trochę trzeba zrobić tak.
No.